Zadanie dziewiąte, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, czerwiec. Funkcja kwadratowa jest określona wzorem oraz mamy podane wartości funkcji dla pewnych argumentów minus jeden i trzy. Współczynnik b jest równy. No i mamy obliczyć współczynnik b. Warto zwrócić uwagę, że mamy podane a, ale nie mamy b i c. Ale mamy dwa punkty. W takim razie yy, mamy, zobaczcie, że one przyjmują taką samą wartość dla argumentu minus jeden i argumentu trzy. W takim razie jeden to się równa, jeżeli za x postawimy minus jeden, czyli będziemy mieć minus jeden kwadrat, odjąć b, bo b razy minus jeden jest minus b i dodać c. I tak samo będzie jeden to się równa, kiedy postawimy trzy, czyli tutaj będziemy mieć trzy kwadrat, dodać trzy b i dodać c. No i mamy układ równań z dwoma niewiadomymi do obliczenia. Wyznaczę sobie c, żeby otrzymać pierwsze jako b i to nam po prostu tutaj wystarczy, czyli c to się równa na pewno jeden, robię z pierwszej linijki tutaj jeden, minus jeden do kwadratu to jest jeden, po przeniesieniu na tą stronę to będzie minus jeden i b jak przeniesiemy na tą stronę, to dostaniemy plus b, czyli wychodzi na to, że c jest równe b, bo jeden odjąć jeden to jest zero, czyli c jest równe b. W takim razie pod c wszędzie wstawiam tutaj b i lecimy, czyli mam jeden to się równa dziewięć plus trzy b plus b. W takim razie dziewiątkę przenoszę na lewą stronę, czyli to będzie minus osiem. No bo odejmę już tą <laughs> jedynkę stąd, to się równa cztery b, czyli jak podzielę to na cztery, no to wychodzi na to, że b jest równe po prostu minus dwa i mieliśmy b obliczyć i to jest odpowiedź A.